Siema, z tej strony Tomasz. W tym szybkim odcinku zrobię Wam update dla mojego morskiego akwarium. Tego dużego jeszcze nie kupiłem, ponieważ padłem na troszkę inny pomysł. Zaraz do tego dojdziemy, ale dokupiłem sobie tutaj trzy nowe kamienie, ten Life Rocks, dokupiłem sobie kilka korali i tutaj jest ten system. W pełni sobie to akwarium zautomatyzowałem i to jest naprawdę super sprawa. Teraz sobie zobaczcie. To właśnie jest akwarium. Tutaj jest moja... Dokupiłem właśnie tylko te trzy kamienie. Dokupiłem tutaj korali. Bardzo ładnie wyglądają. O, ślimak tutaj jest na drodze. Ten tutaj spadł. Muszę go przykleić. Ślimak go zepchał. Zobaczcie, jak Xenia się ładnie rozbija. Właśnie jak mówiłem wcześniej, to wcześniej tego nie było widać, bo teraz przesunąłem te kamienie do tyłu. Ona była tylko tutaj na początku. Tu się rozrosła i już teraz już nawet tutaj jest. Tu jest gdzieś moja ulubiona ryba. O, tutaj jest Mandarin Goby. To jest moja ulubiona rybcia. Jest bardzo kolorowa, bardzo ładna ryba. Tę rybę jest ciężko utrzymać, ponieważ ona ma bardzo specyficzny sposób odżywiania. Ona tylko je tak zwane copepods. Żadnego jedzenia suchego czy zamrożone, mrożone jedzenie ona po prostu nie będzie jeść. Żeby tę rybę utrzymać, trzeba mieć albo populację copepods, to są takie malutkie robaczki, które same się w akwarium rozwijają, albo trzeba dozować to co jakiś czas. Ta ryba po prostu ona umrze z głodu, ale nie będzie innego jedzenia jadła. No i właśnie znajduje. Ona tak właśnie sobie tak śmiga po tym akwarium i raz za jakiś czas widzimy, że ona sobie tutaj tak dziobnie gdzieś. Czyli właśnie znajduje te copepods i to je. Może jeść tak zwane też tego brine shrimps, też to może jeść. Zobaczymy sobie zaraz, coś je. To jest moja ulubiona ryba. Super jest. I to jest ten system, który tutaj zautomatyzowałem. Jest to firmy Apex. Ma to super sprawa. A więc tak, pierwszy to jest komputer, którym się łączy poprzez Wi-Fi i się wszystkim zarządza. To jest listwa, jest w pełni programowalna. Każdy z tych gniazdek jest programowalny, kiedy ma się włączyć, kiedy ma się wyłączyć i jak ma reagować. Przykładowo na tym pierwszym mam ustawioną lampę. Mam ustawioną, że lampa się o takiej godzinie po prostu ma wyłączyć. Na drugim mam termometr. Jest to połączone z czujnikiem. Jeżeli temperatura będzie poniżej takiej, to się po prostu automatycznie gniazdko włączy. Będzie temperatura powyżej danej temperatury, to się gniazdko wyłączy. Tutaj są trzy sondy. Jedna to właśnie jest do badania nasolenia wody, do pH wody, pH wody i ta ostatnia to jest do ORP, to nie wiem, co to jest, to mi nie działa.
Tutaj są dwie pompy ustawione. Pierwsza pompa to jest tak, podłączona do zbiorniczków. Tutaj mam alkalinity, tutaj mam calcium i jest to dozowane do akwarium. Te pompy automatycznie dozują to do akwarium, czyli po prostu nie muszę dozować niczego, tylko wszystko się automatycznie robi. Lub ręcznie, bo można przez internet wpisać, ile milimetrów ma system podać. Druga pompa jest do automatycznej wymiany wody. Tu właśnie mam jedno wiaderko, które będzie na brudną wodę. Tam będzie drugie wiaderko, tu będzie czujnik z temperatury, to będzie całą temperaturę wody do wymiany trzymał. To ciekawe działa, bo to będzie wodę wymieniało cyklicznie pomalutku. Będzie jeden wężyk będzie wodę cały czas odbierał, drugi będzie wężyk cały czas wodę dodawał. Tu jest super właśnie system Trident. Ten system, no nie będę go otwierał, to są zbiorniczki. Ten system automatycznie testuje wodę. On automatycznie, można sobie zrobić test w danej chwili, można zrobić test, zaprogramować, że 4 do 12 razy będzie na dobę automatycznie testował wodę i odnośnie on testuje właśnie alkalinity, calcium i magnesium. I odnośnie o tych parametrów, jak on to wytestuje, ten system jest potem połączony z tą pompą i będzie odpowiednio dozował te właśnie płyny do akwarium, czyli po prostu on będzie utrzymywał stałość tego. Wężyk, który on sobie pobiera, taki malutki czarny wężyk tutaj jest, on tam, taka malutka guma praktycznie to jest, on sobie pobiera wodę i po wykonaniu testu, tu właśnie brudna woda jest, on oddaje tym białym wężykiem. Teraz wam pokażę, jak to wygląda w internecie. Gdzie tu moja myszka jest? A więc czekaj, bo taka ściana, to ten filtr, bo tu miałem filtr założony, żeby akwarium wam pokazać. Tak to wygląda. Tu pokazuje mi zasolenie wody. Tu jest pH wody, jest troszkę za małe, ale miałem problemy ostatnio. Tu jest temperatura, jest ok. Tu mam ustawione właśnie wszystkie przełączniki. Światło jest ustawione zawsze na on, czyli mam tą wtyczkę zawsze włączoną, bo ja światło mam regulowane przez aplikację światła. Tu mam pompkę, mogę włączyć właśnie, gdzie pompuję trochę tlenu. Tu jest pompa zwrotna. Temperatura ustawiona jest na auto. To właśnie mogę Wam pokazać, że mam to ustawione, że między 7,7 a 7,9 po prostu ma utrzymywać temperaturę.
Wavemaker, czy to jest ten, który te fale robi. Jak ma zawsze na on ustawiony. Ten jest pusty switch. Pusty, pusty, pusty. System właśnie do robienia, do dawkowania alkalinity mam ustawiony automatycznie. Kalcium mam na razie wyłączone, to mam też powyłączane. E-maile, jeżeli któryś z parametrów wychodzi poza normę, automatycznie wysyła mi się e-mail. Tu właśnie mam te dwie pompy do dozowania. To są te parametry, które po prostu mi się wyliczyły. Takie one właśnie są. Ile w zbiorniczkach tego to jest zostało wody, ile mi testów jeszcze zostało do wykonania. Tu jest zużycie na przykład prądu, jakie w danym momencie jest. Widzimy, że w tym momencie działa jedynie wiatraczek. Jakiś pusty tu jest, nie wiem, tu jest jakiś włącznik jest włączony, nie wiem co to, muszę zobaczyć. Światła biorą 3 waty teraz. Super sprawa. Można, nie mam tego, można to połączyć także z jedzeniem. Można zaprogramować, żeby automatycznie było dawkowane jedzenie. I super sprawa. Dlaczego nie kupiłem tego dużego akwarium jeszcze? Stwierdziłem, że dokupię tych korali, żeby one się dość dobrze rozwinęły, bo jak kupię to duże akwarium, to ono tak duże będzie, że te korale, co ja mam, one będą prawie że mało, mało co widoczne, a to trwa około roku czasu, żeby to się ładnie wszystko rozrosło, a dużych korali nie będę kupował, po prostu, bo to jest naprawdę drogie. To można kupić, to można spędzić tysiące dolarów, żeby to wypchać koralowcami. Więc stwierdziłem po prostu, żeby to się przynajmniej na tych kamieniach nowych troszkę rozrosło. Jak to się rozrośnie, to wtedy przełożymy to do nowego akwarium i ten system to też będzie do nowego akwarium. Bardzo fajna sprawa, super mi się to podoba, jest to w pełni zautomatyzowane. Jest to dość mocno skomplikowane w ustawieniu, jeszcze na tym właśnie pracuję. I zobaczymy. Hejka!